Administrator nieruchomości rolnych z Popęszyc koło Zielonej Góry wysłał es em es a ze służbowej komórki i wygrał samochód. Natychmiast powiadomił swoich szefów z Agencji Nieruchomości Rolnych, że ma dla nich ruchomość w postaci wygranego przez siebie auta. Wyjaśnił, że skoro dzwonił ze służbowej komórki, to auto należy się temu, kto płaci rachunki za telefon. Skonsternowani szefowie zaczęli się zastanawiać, gdzie tu jest hak. Co gościu kombinuje? Do Szwecji chce uciec? Kota wziąć ze schroniska? Ki diabeł? Wątpliwości ujęto w trzech punktach. A coś tu nie gra, B coś tu nie gra i C coś tu nie gra. Postępek podwładnego wzbudził w przełożonych strach, że teraz od nich będzie się wymagać takiej uczciwości. Czyn podwładnego zrodził w przełożonych podejrzenia co do jego stanu umysłu. Postawili pytanie, czy w momencie popełniania czynu podwładny był w pełni swoich władz umysłowych? Ergo, czy był w stanie odróżnić czyny właściwe od niewłaściwych? Bo chyba nie był, wysunęli przypuszczenie. I mieli rację. Takich rzeczy się nie robi. A jak ktoś w radiu na cały kraj o tym rozpowie, do administratora przylgnie etykietka uczciwy i będzie się za nim ta opinia wlokła przez całe życie. I kto go zatrudni na stanowisku państwowym, jak nie daj Boże straci pracę? Czy zaproszą go na chrzciny? <laughs> Haha, żeby dziecko zauroczył. Sędzią piłkarskim zostanie? Posłem? No nie rozśmieszajcie mnie, bo pęknę z rozpuku. Pierwszym? No ha, bardzo śmieszne. Człowiek jedną nierozważną decyzją zamknął sobie drogę do kariery. Popsuł opinię całej administracji państwowej. Czarna owca i tyle. Powinni go ukarać chociaż za to, że, że w ogóle grał, używając służbowej komórki. Ha?